Raf VTuber. To ja. VTuber grający w Apexa. Dzisiaj będziemy robić miau na czacie. Mogę zrobić o. Femboy Rafał już zbiera żniwa. Kurde, wiedziałem, żeby zostać VTuberem, ale że aż tak? Kurde. Teraz każdy stream taki będzie.
Already in the next.
<laughs> Jeszcze ten Roger Craig Smith, czekaj, słuchaj tego, słuchaj tego.
You got bamboozled.
<laughs> You got bamboozled, śmieciu. Specjalnie dzisiaj angielską wersję zmieniłem na ten moment. Żeby były wyświetlenia, że Sonic w Apex Legends. Konrad, ty tam weź mi walnij hashtag VTuber. Wysokie myślenie, hashtag VTuber. <laughs> Pierwszy polski stream VTuberski na Polsce. Myślenie na wysokich obrotach, zapraszam na stream Nian. <laughs> O nie, o nie. Co ty robisz, Konrad? Dobra, witam w moim domu. Witam na moim wysypisku. Dzisiaj mieszkam w Łodzi. <laughs> Witam w SGHQ. Tam po lewo. Dzisiaj prawdopodobnie patrzę, tak mam... Tak, gdzieś tam się patrzę, nie? Tam sobie śpi Konrad. A po prawej stronie śpi sobie Filip, nie? Tak jakoś. Dzwonisz do mnie, jak ja na kanale siedzę. Nie wiesz, że to był kiedyś mój kanał, co ty robisz? Jo, cześć, to ja, Rafał z Szyderczy... Nie, to ja, Rzezio z Szyderczych Graczy. Teraz to ja jestem Rzezio. <laughs> I am the Rzezio. Wiesz, mógłbyś mi jeszcze oddać fakty i statystyki.
Pan!
O! Nie, tylko słychać było an.
Onicza!
<laughs> Dlaczego nie masz awatara, e?
No, ja ten, się, nie, no, obudziłeś się dopiero co po drugiej stronie tej ściany, co pokazywałeś.
Bo byłeś...
<laughs>
A no tam przyszedłeś.
Nie, nieuczesany jestem. <laughs>
<laughs>
Chcesz, żebym powiedział Arara? Chcesz, żebym powiedział Arara?
Ej, <laughs> co to w ogóle znaczy?
Ara, ara. <laughs> Nie mam pojęcia.
Ten stream stoczył się dosłownie na dno, bo jesteśmy tu we dwóch.
<laughs> Kurde, szkoda, że nie mam swojego.
Czasem są kolaby, my powinniśmy zrobić kolaba.
Tak. <laughs> Dwóch najsłynniejszych VTuberów w Polsce, tak.
Ej. <laughs> Zanim się ten rakiet rozpoczął kolejny, to ja tak odpalam, nie? Patrzę. No. Obrzydliwe, wychodzę. <laughs>
Tak! Rzesio też wyszedł! <laughs> Wszyscy wyszli!
Straciliśmy drugiego The Polish Sonic Fana i oryginalnego <laughs> jednocześnie.
Zaimplikowałem im Ouroboros.
Tauro. A, Chris. Moje Ouroboros zamieniają wszystkich w VTuberów. <laughs> Teraz nic mnie nie zatrzyma przed przejęciem kontroli nad światem. Nie rozumiesz, Chris. <laughs> Ja nie niszczę świata. Ja go ulepszam.
Leszam. Boże, ile my mamy lat?
No, w sensie ten, wyglądamy na 13, ale mamy parę tysięcy. Tak.
Tej odpowiedzi się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ja się tak dobrze bawię, że w nikogo trafić nie mogę. O.
Father of lies, come in the sky.
Jest, już jest Konrad. Siema, Konrad.
A czekaj, czekaj, ja siebie jeszcze nie widzę. O, i się...
Mogę...
A nie, czekaj, muszę... O, siema. Nie, dobra, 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 chwila, chwila. Żegnajmy to, zróbmy jakiś improv dobry musi teraz. <laughs> Kurde, nie mogę, jak po prostu patrzę na stream, jak się ruszam. Przerwa, Emil do mnie pisze, niech on tu...
To czekaj, czekaj, Konrad, ty jesteś jak Hero, co ty tu robisz? Co ty taki chuj się zrobiłeś?
Po tym skoku. Nie, dobra, to jest po prostu Syro tak teraz i IRL i tak bez kitu. Wyszedł z kanału.
<laughs>